Village, seaside area. So <clears throat> after arriving in the homestay village, first I'll arrange your rooms. Arrange your rooms, and then after uh, after arranging the rooms, please unpack, and then five minutes later, here in the park.
Okej.
One, two, three, four, five, six, six. Emil, listen me. Eight, ten, eleven, and seventeen, sixteen.
Okej. Przyjechaliśmy do wioski, w której będziemy na homestay, czyli takie powiedzmy couchsurfing. Będziemy mieszkać w pięciu z tych dwudziestu domów. I właśnie idziemy się przywitać z gospodarzami i później się spotykamy na ognisku i będą też zapasy. To jest nasza chałupa. Zaraz Quang O nam otworzy drzwi. I mamy, i mamy pieski. Małe, słodkie. Ciekawe, czy jadalne swoją drogą. I'm Adam. Adam, nice to meet you.
예, 광옥입니다. 광옥.
Quang O. Quang O.
Mike.
No, to, to jest pokoik, w którym mieszkamy. Mieliśmy do wyboru styl europejski i koreański. To jest styl koreański. Chociaż w sumie jest meblościanka, może nie widzicie, to ja zapalę światło. Światło. Nie zapalę światło. Dobra, poświecę komórką. Jest meblościanka, jest telewizor, chociaż zasłonięty. Ale nas nie oszukają. O, jest, jest i balkon. Pewnie Kamil by się ucieszył, że mu miałby gdzie palić. No i łazienka wygląda tak, wszystko po europejsku, nawet nie ma kibla na małysza. Przyznam, że to, to mnie zaskoczyło.
Ale powiem ci tak. Nie wpuszcza się nie zna. Wpuściłbyś Murzyna czy Amerykanina? Nie znasz, przyjeżdża.
Wiesz co? Tak zupełnie obcych to nie, ale ja wpuszczam z ludzi, e, którzy mają wspólne zainteresowania ze mną, nie? E, tańczę Lindy Hopa, czyli to jest taka odmiana swinga, taki taniec.
A?
I, i mamy festiwale.
Idziesz sobie umyć ręce?
E, no umyję sobie. Mamy festiwale regularnie, jak jest we Wrocławiu, to ostatnio u mnie dziesięć osób spało w moim... Ale tu mamy widok na morze, który, który oni nazywają wschodnio-koreańskim. Mają też morze zachodnio-koreańskie i południowo-koreańskie. Oczywiście reszta świata ma inną opinię na ten temat. Jest morze japońskie, morze wschodniochińskie. No kurde, nie pamiętam.
Kopnął nas zaszczyt, że mieszkamy w domu, w którym był Kim Jong-il dwa tysiące... W którym roku? W dwa tysiące czwartym?
Chyba w dziewięćdziesiątym szóstym.
W dziewięćdziesiątym szóstym roku. No, musiał lubić tę okolicę, bo tam w tym, w tej świątyni buddyjskiej był trzy razy.
Trzy razy?
No. Oni mówili dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt osiem i tam chyba dwa tysiące.
Mnie mnich prawdziwy powiedział, że jego ojciec był mnichem i Kim Jong-il chyba powiedział, że powinien być kolejny mnich i on też bardzo chciał i to było wspaniałe wydarzenie, bo mógł zostać.
No. O, super.
To jest, mam dla ciebie wspaniałą wiadomość.
<laughs>
Tak mi to powiedział, że on tak przetłumaczyło.
No. No. Muszę powiedzieć, dobry chłop był.
Więc niesamowity.
<laughs> No.
Bardzo dba o swój lud.
Tak. Ja tam.
Bardziej chciał uciec już.
No.
I piesek był.
Też macie pieska.
O, u nas też są takie małe pieski.
Wszędzie podobnie, wszędzie jest pies.
Takie podobne do wilczurów. Ja się zastanawiam, czy to nie jest...
Z takimi długimi uszami, tak?
No takie wilczurki małe jakby, nie? Podobne.
No.
Ja się zastanawiam, czy to nie jest ta rasa jadalna. Bo ja mi...
Że jak, czy jak za stary to zrecyklingują?
To nie jest ta właśnie?
Nie, no, no tak jak wiesz, dorośnie, nie?
No, nie, za stary to chyba nie, to mięso chyba nie powinno być zbyt stare.
No zbyt stary nie, ale do...
A co wy będą się pierniczyć? Zjedzą inni.
jak dojdzie do swojego wieku konsumpcyjnego, bo oni w takich klatkach je trzymają, nie?
No tak, no właśnie, to wtedy.
Takich drewnianych.
To nasz był dziś.
Kuski łakną interakcji. A, tak. Lubię być głaskana, lubię. Ale fajne jesteśmy. A, walczymy. Walczymy. Też chcesz walczyć? Nie chcesz? Ach, mam cię, mam cię. A, a, taki wojownik, taki wojownik. <laughs> Zaraz będą zapasy. No, chłopaki już wyglądają na bardzo gotowych. Ja muszę pójść się przebrać.
O nie, nie, nie!
Dostałem wciry dwa zero. Teraz Karolina będzie walczyć. A tamta chyba poszła się przebrać. Karolina kontra nasza przewodniczka Paulina.
A.
<laughs> Od razu przewróć.
Od razu wywal. Leć, uważaj. Leć ze skosem.
W drugiej walce z tym samym gościem, bo nikt inny nie chciał ze mną walczyć. E, zdobyłem punkt honorowy, ale tak przegrałem walkę dwa jeden. Ale zabawa była fajna. Teraz będziemy, będziemy robić makaron ryżowy. Myjemy rączki po zapasach. Nie wszyscy walczyli, ale wszyscy mają rączki. I do roboty. Ryż najpierw gotuje się na parze, na takim drewnianym ruszcie i na takiej szmatce, a później wkłada do miski i traktuje młotem, bo jak wiadomo, bez młota to nie robota.
Adam is the first.
I'm always the last, this time I'm first.
Uderzaj.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Good.
Robimy makaron, y, makaron ziemniaczany. Y, tutaj mamy tutaj mamy skrobię. Dziewczyna ją ugniotła z wodą. Później e, dodali sody. Nie, dodadzą później sody. I będą przepuszczać przez tą maszynkę jeszcze nie wiem jak, zaraz zobaczymy. I koledzy tutaj przyciskają, tam jest takie sitko na dole i makaron od razu ląduje w gotującej się wodzie.
O.
Nie wiem, czy to widzicie. Nie, nie widzicie, bo to GoPro, ale musicie sobie wyobrazić. Jesteśmy na ognisku, mieliście iść spać, ale niech wam będzie. E, nasza przewodniczka Lidia kazała nam przynieść telefony i zobaczymy, co wymyśliła. Jakby trzęsło po sobie. A, dobra. A naświetlić butelki piwa. No.
Nie ma światła w kraju, to trzeba sobie jakoś radzić.
No, dokładnie. Ja myślę, że ten samochód jest powerbankiem po prostu do tego głośnika.
Everybody, let's cheers! Cheers!
Czupę!
Super!
Na zdrowie!
And like this.
Ta, tam stoi głośnik taki, no, wielkości e, tego e, piecyka do gitary, a samochód przyprowadzili pewnie jest powerbankiem do niego. Jeszcze wyszedłem na balkon, żeby wam pokazać, jak te chałupy wieczorem są oświetlone. Już w całej wiosce chyba jest prąd, bo nie wierzę, że oni to ciągną z akumulatorów. I na każdym domu są takie, takie ledy. Na naszym akurat są niebieskie, to z tej strony nie widać. Może tutaj? Ale tak to większość domów jest oświetlona. No a na plaży jeszcze toczy się impreza. Czas iść spać.
Ja jestem gotowy. E, przed chwilą pan Koreańczyk tutaj był zamknąć okno i myślałem, że się mną zainteresuje, czy ja mam na czym spać. No przyznam, że jestem przygotowany, mam, mam karimatę i, e, i taki śpiworek, ale nie ukrywam, że chętnie bym się przespał na koreańskim spaniu, więc e, wezmę swoje rozmówki polsko-koreańskie i pójdę spytać, czy coś pan ma dla mnie do zaoferowania. Himdula. Him, Himdula.
힘들다.
Mhm.
자겠습니다.
Mhm.
어. 어.
Okay.
Good night.
Good night.
Good night. 어.
Good night.
어. 자겠습니까? 자겠습니까?
Zagestimika. Ten. Kamera.
아, 카메라.
Kamera.
어, 어. 음.
Do widzenia.
예.
Dobranoc.
Goodbye.
Goodbye.
아?
No nie wiem. Pan nie strzelił bazy. No. Nie wiem, czy nie być chamem i sobie nie wyciągnąć samemu z szafy. Poszedłem jeszcze raz z językiem migowym. Okazało się, że światło już działa, dlatego świeci żerandola, nie ta partyzancka żarówka. I mamy spanie. Państwo, Państwo w ogóle zapomnieli, że mzungu potrzebują mieć spanie zrobione. Jak, jak pokazałem tam manualnie na materac, na którym pan leżał przed telewizorem, który też jest na prąd, to, to przynie-, przyszli i wyciągnęli z szafy to, co sam sobie chciałem wyciągnąć. I tak, tu jest jeden materacyk, taki cienki, drugi materacyk. No i muszę powiedzieć, że to zapowiada się wcale wygodnie. Idziemy spać.